Dzień dobry, dzisiaj obliczymy dawkę nawozu pod konkretne wyniki analizy gleby pod bataty. Więc będziemy sobie tutaj mniej więcej opowiadać o składnikach pokarmowych, o ich ilości, o przeliczaniu. Właściwie będziemy korzystać ze stężeń procentowych, z eleganckich, jakichś prostych proporcji, także to nie jest trudna matematyka. Myślę, że dziecko z czwartej, piątej klasy podstawówki, jak już ma liźnięte troszeczkę proporcje, to już też sobie da radę i jest w stanie policzyć właściwie potrzeby nawozowe dla naszych upraw. Zanim zaczniemy już tak precyzyjnie, musimy zacząć od ogółu do szczegółu, bo wtedy najlepiej nam się rozumie wszystkie rzeczy, więc zacznijmy od ogółu do szczegółu. Wszystkie składniki pokarmowe, jakie mamy w ziemi dostępne dla rośliny, czy te, te które roślina pobiera, dzielimy na makroskładniki i mikroskładniki. I tu w zależności po prostu od ich zawartości w glebie, bo niektórych będzie bardzo dużo, na przykład dwieście siedemdziesiąt miligramów w litrze podłoża, a niektórych będzie bardzo mało i to będzie dawka zero przecinek coś tam miligrama w litrze podłoża. Dlatego ze względu na ich ilość dzielimy na makroskładniki, mikroskładniki. Makroskładniki to będzie azot, potas, fosfor, magnez, siarka, wapń. Więcej mi nie przychodzi do głowy. A w mikroskładnikach na pierwszym miejscu to będzie żelazo. Na przestrzeni innych mikroskładników to tego żelaza w ziemi jest dosyć dużo, chociaż nadal to jest mikroskładnik. Potem mamy miedź, cynk, bor, molibden i to chyba tyle. Strzelam z głowy. Więc jak już mamy składniki podzielone na makroskładniki i mikroskładniki, nie mylić makroelementy, mikroelementy, bo już nieraz na studiach dostawało się studentom po głowie, bo mamy na to polskie wyrazy. Nie musimy mówić angielskimi, że makroelements, tylko makroskładniki i mikroskładniki. Proste. Robimy analizę gleby. Tutaj w rogu gdzieś macie odnośnik do tego, jak tę analizę gleby wykonać. Dostajemy po kilku tygodniach, chyba u mnie było po czterech tygodniach, wyniki analizy i wtedy mamy, jeśli mamy metodę ogrodniczą podstawową, to tam będziemy mieć pH, azot, potas, fosfor, wapń, magnez, a w rolniczej będzie troszeczkę mniej tych rzeczy i będzie inna jednostka, bo tam mamy miligramy w stu gramach powierzchni suchej ziemi, a w metodzie ogrodniczej mamy miligramy w decymetrze sześciennym podłoża, czyli w litrze. Ja zrobiłem metodę ogrodniczą, będziemy sobie tutaj opowiadać o metodzie ogrodniczej. Jedna i druga nie jest jakaś bardzo skomplikowana. Jeśli mamy wykonaną analizę gleby i wyniki tej analizy, to musimy to do czegoś porównać. I tutaj w internecie możemy jak najbardziej prawie do każdego gatunku znaleźć tak zwane liczby graniczne. Czy to są liczby, które mówią nam, ile danego składnika pokarmowego powinno być w ziemi, żeby nasze rośliny plonowały na eleganckim poziomie. Z batatami tutaj był problem i z batatami musiałem się tam dwóch osób dopytać, bo ja miałem mniej więcej w głowie takie pomysły, jakie zawartości różnych składników powinny być. Potem to skonsultowałem ze specjalistami, wyciągnąłem jakąś tam średnią i, i na tej podstawie wyliczam sobie teraz potrzeby nawozowe. Jeśli mamy na przykład N P K, czyli azot, potas i fosfor, jeśli mamy na przykład N P K, czyli azot, fosfor i potas, to Jeśli będziemy mieć różne zawartości tych składników i różne deficyty, bo musimy sobie policzyć najpierw, czego tak naprawdę brakuje i co tak naprawdę uzupełniamy, to możemy te braki uzupełnić nawozem wieloskładnikowym i wtedy, jeśli uda nam się jakiś dobry wieloskładnik dobrać, który nam uzupełni te wszystkie braki, no to właściwie sypiemy jedną granulkę z jednego worka, z jednego wiaderka, sprawa załatwiona. Może być tak, że niektórych składników nie będziemy musieli uzupełniać i wtedy ten wieloskładnik jest niepotrzebny, bo będziemy uzupełniać tylko ten jeden składnik, na przykład magnez, na przykład fosfor, na przykład potas, którego brakuje, a azot albo inne składniki, których nie musimy dostarczać, no to w tym wieloskładniku to jest strata pieniędzy, żeby je tam dorzucać niepotrzebnie, więc wtedy będziemy jakimiś jednoskładnikowymi. Na przykład brakuje potasu, jedziemy siarczan potasu. Brakuje fosforu, jedziemy na przykład jakiś tam w podlewaniu fosforan monopotasowy, albo jakiś fosforan amonu, albo superfosfat wzbogacony i to wtedy my mamy mniej więcej jednoskładnikowymi nawozami załatwione, chociaż fosforan amonu jeszcze ma dodatkowo azot. Oprócz tego, jeśli mamy wyniki analizy gleby, to wyniki analizy gleby będą N, K, P, czyli będziemy mieć konkretne składniki azot, potas, fosfor. Skład procentowy nawozów zazwyczaj nie jest K P, tylko będzie K dwa O, P dwa O pięć, czyli procentowo, jeśli podaje się nam składniki w formie nie czystego pierwiastka, tylko w formie tlenku, to wiadomo, że czystego pierwiastka będzie jeszcze mniej, czyli jak na przykład jakiegoś potasu lub fosforu będziemy mieć dwanaście procent w formie P dwa O pięć albo K dwa O, to musimy znaleźć sobie w internecie odpowiedni przelicznik, ile w K dwa O tak naprawdę jest K. Wstaję, przenosimy kamerę na kartkę i będziemy sobie teraz już na żywym przykładzie analizować, ile potrzeba nawozu wysypać do batata na moim polu z moimi wynikami analizy. Tutaj mamy zapisane wyniki analizy gleby pod batata i tu mamy dwie formy azotu, azot azotanowy i azot amonowy, następnie fosfor, potas, wapń i magnez. I teraz musimy sobie znaleźć gdzieś w internecie zawsze pod nasz gatunek liczby graniczne. Bardzo łatwo w takich popularnie uprawianych gatunkach to znaleźć w internecie. Często będzie to po prostu w metodyce integrowanej produkcji, czyli Piorin wydaje takie jakby broszury, takie poradniki krok po kroku uprawy, gdzie często są podane liczby graniczne i w oparciu o analizy można o te liczby graniczne z Piorinu, z metodyki integrowanej produkcji danego gatunku wyciągnąć sobie, ile potrzebujemy później dodać danego składnika w czystej formie, później będziemy to przeliczać na nawozy, do naszej uprawy. My mamy tutaj azot i jeśli chodzi o bataty, to wiem, że na pewno nie można przekraczać na hektar sto kilogramów czystego składnika, jeśli chodzi o przeliczenie N, czyli jeśli mielibyśmy saletrę amonową, no to tam trzydzieści cztery, jeśli mocznik to czterdzieści sześć procent, więc musimy tak sobie to przeliczyć, żeby z tych czterdziestu sześciu procent łącznie nie przekroczyć stu kilogramów azotu. I azot będzie liczony zupełnie inaczej niż resztę składników, bo azot mam z góry po prostu doświadczalnie przebadany, żeby nie przekraczać łącznie w nawozach stu kilogramów czystego składnika, jeśli chodzi o azot. Dalej w przypadku fosforu ja sobie określam zapotrzebowanie tego gatunku na około sześćdziesiąt miligramów w litrze. Dalej potas będę określał na dwieście pięćdziesiąt. Wapnia mamy tutaj trzysta pięćdziesiąt cztery miligramy i to jest zdecydowanie, zdecydowanie bardzo, bardzo mała ilość w glebie, bo w uprawie warzyw stosuje się nawet dawki tysiąc pięćset do dwa tysiące miligramów w jednym litrze podłoża, także tutaj będziemy czymś jeszcze podnosić ten wapń. Prawdopodobnie w jednym roku no, nie podniosę o aż tyle, bo musiałbym przenawozić glebę porządnie. W przypadku magnezu ta ilość jest taką dolną granicą. Prawdopodobnie bliżej osiemdziesięciu byłoby lepiej, ale zobaczymy, czy uda nam się z nawozu wieloskładnikowego, licząc pod azot, potas i fosfor, w konsekwencji zawartości magnezu w tym nawozie, czy uda nam się podnieść troszeczkę jeszcze magnezu. Jeśli będzie ta zawartość i nie będę tego ruszał, od biedy ujdzie. Teraz musimy sobie policzyć te wszystkie deficyty i zobaczymy, jak to wyjdzie. W przypadku odczynu mamy tutaj odczyn taki dosyć kwaśny i mamy tu pH pięć i siedem. I w przypadku batata nie będziemy musieli dodatkowo podnosić tego pH, bo on w okolicy pięć siedem, pięć dziewięć daje sobie radę. Także tutaj jeśli chodzi o pH nie ma problemu. Gdyby była roślina, która potrzebuje wyższego pH, na przykład sześć dwa, sześć pięć, no to dobrze byłoby przed uprawą sobie tę ziemię po prostu troszeczkę odkwasić, dodać wapna. Ale dlatego robi się analizy gleby wcześniej, żeby przed uprawą można było takie rzeczy naprawić, w cudzysłowie. Sprawdźmy sobie, czy możemy jakimś wieloskładnikiem uzupełnić te braki, tak żeby najlepiej dać po prostu w jednym produkcie, w jednej granuli na pole i mniej więcej uzupełnić wszystko, a później zobaczyć, co ewentualnie nam zostaje jako minus. Weźmy sobie najbardziej popularny nawóz, jaki może być granulowany, używany w ogrodnictwie i niech to będzie Yara Complex. Tutaj mamy hashtag za swoje, bo ja żem to kupił i to nie jest współpraca. Yara Complex ma N P K ustanowione na dwanaście, jedenaście, osiemnaście procent. Ale to jest to, co mówiłem na początku. Nie mamy tutaj czystego N, czystego P i czystego K, tylko mamy tak, tutaj mamy w postaci azotu, czyli tu dwanaście procent się zgadza. Tutaj mamy oczywiście te jedenaście procent w postaci P dwa O pięć i tutaj mamy K w postaci K dwa O, więc jeśli mamy osiemnaście procent K dwa O, to jeśli przeliczymy na czyste K, to będzie ten procent trochę mniejszy. Jeśli mamy P dwa O pięć, jeśli przeliczymy sobie na czyste P, wiadomo, że ten procent będzie odpowiednio mniejszy, więc musimy sobie w internecie znaleźć przeliczniki i to będzie przelicznik z P dwa O pięć Na P i przelicznik z K dwa O na K. I wtedy będziemy wiedzieć, ile faktycznie mamy procent w tym nawozie tego składnika, który mamy w wyniku w analizie, bo w analizie nie mamy K dwa O albo P dwa O pięć, tylko mamy P i K i tutaj też musimy zrobić P i K. Czyli łącznie, jeśli patrzeć na Jarę kompleks, to N P K będzie dwanaście, cztery z przecinkiem i czternaście z przecinkiem. I teraz tak, mamy Jarę wieloskładnik, ona dodatkowo ma jeszcze mikroskładniki, tylko że ja nie, nie wiem, jakie mam zawartości mikroskładników w glebie, bo ja nie robiłem dodatkowej analizy na mikroskładniki, tylko na makroskładniki, więc jak kompleks będzie mieć mikroskładniki, to spoko, nie będę już tego liczył, bo nie mam po prostu do czego porównywać. I teraz tak, mamy tutaj podane N P K. Wiadomo, że azotu nie patrzę, bo azot ja będę dostarczał później do te, mniej więcej do stu kilogramów łącznie, żeby było na hektar w ciągu uprawy, ale mamy tutaj jeszcze fosfor i mamy jeszcze potas. I teraz licząc zapotrzebowanie na jarę, ja będę patrzył właściwie na który z tych dwóch, y, na którą z tych dwóch liczb. Będę patrzył na ten składnik, którego muszę dostarczyć mniej. Dlaczego? Bo jak będę patrzył na ten składnik, którego dostarczę więcej, to drugiego składnika po prostu dam za dużo i przenawożę nim. Także w tym przypadku będę patrzył na fosfor. Fosforu muszę dostarczyć mniej. Policzę sobie teraz, ile potrzebuję dać jary na fosfor, żeby uzupełnić na, na równo do sześćdziesięciu. Zobaczę, ile z tego wyjdzie mi potasu i wtedy będę wiedział, czy potas też wychodzi na zero, czy potas jest w niedoborze i muszę dostarczyć jeszcze dodatkowo. I tu z pomocą przychodzi nam proporcja, czyli robimy sobie teraz policzenie, ile potrzebujemy dodać jary kompleks na jeden miligram w podłożu, po to, żeby uzupełnić fosfor. Później z tego jednego miligrama w litrze przeliczymy sobie na litry na naszym hektarze. No i robimy. Jeśli liczymy do fosforu, no to będzie tak, cztery przecinek siedem dziewięć sześć procent to dwadzieścia sześć przecinek jeden miligrama. No to teraz sto procent to jest x miligrama i x sobie musimy przeliczyć. X wychodzi pięćset czterdzieści cztery miligramy, czyli tyle nawozu musimy dostarczyć do jednego litra podłoża, żeby uzupełnić fosfor. Sprawdźmy sobie z tego, z tej wartości, sprawdźmy sobie jeszcze, ile nam wyjdzie z tego, y, jako powiedzmy, że efekt uboczny, bo to nie jest efekt uboczny, ale w konsekwencji wyliczenia fosforu, ile nam wyjdzie teraz potasu, czyli sprawdźmy sobie to pięćset czterdzieści cztery miligramy razy czternaście przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent, czyli razy zero przecinek czternaście dziewięćdziesiąt cztery. To nam wychodzi osiemdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia siedem miligrama, czyli uzupełniając stan fosforu wprowadzamy dodatkowo osiemdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia siedem potasu. Tutaj już mamy minus dwadzieścia sześć i jeden, więc fosfor mamy już good, good. Sprawdźmy sobie jeszcze, ile dostarczamy azotu. pięćset czterdzieści cztery miligramy musimy wymnożyć razy dwanaście procent, czyli zero przecinek dwanaście. I tu nam wyjdzie, ile czystego składnika dostarczamy na miligram podłoża, tylko my tutaj nie mamy miligramu podłoża, a kilogramy czystego na hektar. To później sobie po prostu przeliczymy, ale musimy jeszcze zrobić dodatkowo do tego jedno założenie.
Dobra. sześćdziesiąt pięć przecinek dwadzieścia osiem miligrama czystego azotu dostarczamy razem z nawozem Jara na jeden litr podłoża. No i teraz dobra, bo my sobie mówimy ile na litr podłoża, ile na litr podłoża, no ale ile to wychodzi na hektar? Jak to policzyć? Sprawdźmy sobie teraz i musimy opowiedzieć sobie o polu jako o płaszczyźnie takiej, właściwie nie płaszczyźnie, jako o obiekcie trzy D, więc tutaj będzie wycinek naszego pola. Tutaj mamy oczywiście pole, o, a tutaj mamy powierzchnię i rosną sobie tam na przykład jakieś chwasty. I teraz tak, tutaj mamy sto metrów, żeby zrobić hektar, tutaj mamy sto metrów, żeby zrobić hektar. Różne głębokości przy nawożeniu bierze się pod uwagę. Można brać dwadzieścia, można brać trzydzieści. Jak się robi uprawy sadownicze, to dodatkowo robi się analizę jeszcze na czterdzieści pięć centymetrów, więc jeszcze głębiej. My sobie załóżmy, że będziemy robić na dwadzieścia centymetrów miąższości pola, czyli zróbmy sobie teraz jakąś podstawową jednostkę, bo tu mamy metry, tu mamy centymetry. Zróbmy sobie na decymetr i jak wymnożymy sobie, ile decymetrów sześciennych mamy na polu, na hektarze, to decymetry sześcienne właściwie to jest litr. Czyli licząc z tego wszystkiego, licząc miligramy na litr, policzymy sobie, ile mamy litrów na hektarze, przeliczymy sobie na ilość litrów na hektarze i będziemy wiedzieć, ile kilogramów nawozu potrzebujemy dostarczyć. Czyli tak, dwadzieścia centymetrów, dwa decymetry. sto metrów to będzie tysiąc decymetrów. I teraz, jeśli chcemy zrobić sobie ilość sześcianową w liczbie, no to potrzebujemy wymnożyć szerokość razy wysokość. Jeśli chcemy sobie wyliczyć, ile mamy tutaj objętości, to musimy zmierzyć sobie powierzchnię razy wysokość. Czyli mamy tak, tysiąc decymetrów razy tysiąc decymetrów razy dwa decymetry. To jest prosta matma, wychodzi dwa miliony decymetrów, ale sześciennych. Także taka jest nasza miąższość pola. Wszystkie liczby, jakie wyliczyliśmy, czyli na przykład te pięćset czterdzieści cztery miligramy na litr, żeby zobaczyć na dwa miliony litrów, to musimy wymnożyć i wtedy wyjdzie nam dawka w miligramach albo w gramach, albo w kilogramach, to sobie przeliczymy na hektar. Czyli teraz tak, wyliczyliśmy sobie, że na jeden litr potrzebujemy pięćset czterdzieści cztery miligramy Jary Kompleks. Zróbmy sobie z tych miligramów gramy, czyli pięćset czterdzieści cztery miligramy to będzie zero przecinek pięćset czterdzieści cztery grama. I z tego możemy sobie, jak chcemy, jeszcze zrobić kilogramy, po prostu zrobimy sobie raz, dwa, trzy, pięćset czterdzieści cztery kilograma. Jeśli zrobimy tonę, dodatkowo jeszcze tutaj wciśniemy po przecinku trzy zera. Także to jest prosta matematyka, to są po prostu przeliczenia. I teraz tak, możemy sobie policzyć na gramy, możemy sobie policzyć na kilogramy. Jeśli weźmiemy dwa miliony decymetrów sześciennych, wymnożymy razy ilość kilogramów, która jest w jednym litrze, no to wyliczymy sobie, ile potrzebujemy na hektar. Jary Kompleks. I to nam daje Ojej, to chyba tego nie wymnożę w ten sposób. To muszę telefon, sorry. Policzyłem sobie, ile wychodzi nam kilogramów Jary Kompleks na hektar i wychodzi nam ilość tysiąc osiemdziesiąt osiem kilogramów Jary Kompleks na hektar do uprawy batata, żeby zaspokoić w całości potrzeby na fosfor i nawet niecałe na potas. I teraz sobie przeliczmy, ile wychodzi jeszcze dodatkowo azotu na ilość hektarów, żeby zobaczyć, ile z Jarą Kompleks czystego azotu dostarczamy, żeby sobie tutaj uzupełnić. Czyli znowu dwa miliony decymetrów sześciennych mnożymy razy sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem miligrama, bo tyle w jednym litrze dostarczamy azotu w czystej formie. Czyli wynikiem tego mnożenia jest sto trzydzieści milionów pięćset sześćdziesiąt tysięcy miligramów, a zamieniając sobie to na gramy, to tutaj obcinamy sobie trzy zera i zamieniając na kilogramy sobie tutaj robimy, yy, przecinamy i robimy przecinki i wychodzi sto trzydzieści kilogramów i pięćdziesiąt sześć setnych tutaj czystego azotu na hektar, czyli dając dawkę tysiąc osiemdziesiąt osiem kilogramów na hektar Jary Kompleks, y, o trzydzieści kilogramów, y, przekraczamy naszą tutaj liczbę, y, stu kilogramów na hektar, którą ja założyłem, że damy. Czyli to mamy załatwione, jeśli damy tę ilość kilogramów. Oczywiście te ilości, które wyliczyłem, tysiąc osiemdziesiąt osiem kilo na hektar, to są ilości kosmiczne. Ja nie mam nawet zamiaru dawać takiej ilości na hektar, bo na moje dziesięć arów batata ja musiałbym dać sto kilogramów nawozu. Ja sobie nie chcę nawet wyobrażać, jak to na ziemi wygląda, kiedy ja to wysypuję. sto kilogramów na dziesięć arów. To jest jakiś obłęd. I to tylko pokazuje, jak bardzo ludzie potrafią uprawiać pole, czy uprawiać rolę, nie robiąc analizy gleby, dając tylko jakieś dawki azotu, bo najbardziej widać, że po azocie ta roślina troszeczkę przyrasta, a w ziemi mamy braki, bo roślina, czy damy nawóz, czy nie, musi coś po prostu zjeść, żeby urosnąć, więc będzie zubażać naszą glebę, będzie wyjaławiać naszą glebę. I ja bataty uprawiam nie na swoim polu, tylko na dzierżawie. I zawsze jak się wchodzi w dzierżawę, to później wychodzą takie smaczki, że żeby uzupełnić jakiś składnik, to trzeba dać tysiąc osiemdziesiąt osiem kilogramów nawozu. I ja dam połowę tego i resztę planuję po prostu dać w fertygacji, czyli będę, y, dla wapnia będę rozpuszczał, y, jarę kalcinit, a żeby uzupełnić na przykład magnez, potas, to będę używał jakichś krystalonów. Ale na pewno nie będę na raz wysypywał tysiąca osiemdziesięciu ośmiu kilogramów nawozu. Nie, słoneczko mnie, zobacz, ja nie jestem opalony, słoneczko mnie nie przygrzało, chodzę w kapeluszu, także pięćset kilo na hektar to jest maks, co ja mogę dać i wtedy nie boję się o zasolenie. Zasolenie ziemi to sytuacja, kiedy mamy tak dużo substancji rozpuszczalnych w glebie, że roślina rosnąc będzie konkurować z tymi nawozami o dostęp do wody, bo jeśli my robimy zasuszanie produktów spożywczych na przykład solą albo cukrem, to tak naprawdę ta sól i ten cukier, czy to w przypadku suszenia mięsa, czy w przypadku dżemów, gdzie dajemy cukier, to ten cukier będzie zatrzymywał wodę i nie będzie udostępniał jej na przykład dla różnych drobnoustrojów, więc Ja nie będę zatrzymywał wody dla rozwoju korzeni, bo mamy rok jaki mamy, czyli ostatnio były cztery tygodnie suche, więc pięćset kilo na hektar, głębokie przemieszanie, maksymalnie jak tylko jestem w stanie, to tak, ale tysiąc osiemdziesiąt osiem to nie. I badajcie swoje gleby i na bieżąco uzupełniajcie braki, bo ja braków na tym polu nie będę w stanie uzupełnić przez rok na pewno, bo to jest niemożliwe. Oprócz tego, że ja sobie wyliczę, co potrzeba do tej gleby, bazując na wyniku analizy gleby i wychodzi mi co do przecinka, ile potrzebuję tego, ile potrzebuję tego. Wcale tych składników w takiej ilości roślina w pierwszym roku nie będzie miała dostępnych, ponieważ pierwsze, co będzie prosić o uzupełnienie, to będzie kompleks glebowy, czyli najpierw ziemia będzie z powrotem przyciągać, sorbować te składniki, które my damy w nawozie, a potem część z tego wycią-, wyciągną w pierwszym roku korzenie. Także najpierw będzie uzupełnienie kredytu, który ktoś zaciągnął przez ostatnie lata na tym stanowisku, a później dopiero będzie udostępnienie nadwyżki roślinom czy korzeniom. To w sumie na tej samej zasadzie, jak ktoś jest bankrutem i ma do spłacenia długi, to najpierw majątek się sprzedaje i najpierw wszystkie instytucje państwowe <laughs> dostają pieniądze, a dopiero potem prywatni wierzyciele. Także ja jestem prywatnym wierzycielem, a najpierw muszę spłacić dług glebowy, czyli ten właśnie państwowy, który z instytucji po prostu zabiera ile tylko może. No i lecimy z tematem. Mam już tu przygotowane dwa woreczki, czyli pięćdziesiąt kilo Jary Mili Kompleks. Sypię to wszystko następnie do wiadereczka, wiadereczko pod rękę, rękawiczki na rękę i w pole i będziemy siać. Tutaj mam nawet niecałe dwadzieścia arów, ale sobie miarką zmierzyłem, gdzie powinno się kończyć dziesięć arów, bo mamy tutaj sto metrów długości rzędu, więc prosta matematyka, dziesięć metrów szerokości. Bardzo istotne jest, aby przy wysiewaniu nawozów, jak nie wiemy jak gęsto i jak grubo siać, możemy sobie taką naszą kwaterę, którą musimy nawozić, możemy sobie podzielić na pół albo nawet jeszcze na ćwierć i policzyć sobie, ile nawozu dać na tę ćwiartkę, żeby wykalkulować sobie, wykalibrować naszą dłoń, jak grubo albo jak daleko powinniśmy sypać, żeby wysiać odpowiednią ilość kilogramów. To nie jest tak, że idę na ślepo i sypię sobie cały kawał, nie sprawdzając nic po drodze, tylko sobie dzielę na pół, na ćwierć, liczę sobie, ile powinienem tu dać kilogramów i wtedy sprawdzam, czy faktycznie mniej więcej tak mi z ręki się sypie. Bardzo istotne jest, i to nie tylko przy takim nawożeniu polowym, ale nawożeniu roślin również, że nie sypiemy w jedno miejsce. Ja biorę ten nawóz praktycznie w trzy palce, tak przysłowiowe trzy palce, jak sieje się nawóz czy zboże ręką, to zawsze jest, że w trzy palce. Biorę sobie w dłoń nawóz i mój nadgarstek musi robić taki ruch, żeby wypuszczał ten nawóz siłą odśrodkową, tak jakby z talerza rozsiewacza to się wszystko wyrzucało. Czyli zaczynam rozsiewać nawóz przy ruchu ręki już praktycznie w tamtą stronę, a kończę siać praktycznie w tamtą, żeby to nie było sianie w jedno miejsce, bo przypalę w tym miejscu korzenie roślin. To ma być taki ruch nadgarstkiem, że zaczynam już tam, kończę już tu. Taki, wiecie, jak to w rolnictwie często nosi się ciężkie rzeczy, dlatego warto jest zadbać o nasze plecki i nie dźwigać tak, jak wędka przy dużej rybie, że się zginamy i wszystko idzie na plecy, tylko plecy mamy prosto i ewentualnie balansujemy nogami. To jest bardzo ważne. Worków z nawozem możesz mieć kilka, ale plecy masz jedne.
Dobra, jeszcze rękawiczki. Ops. Nie muszę sypać całego wiadra, bo to wiadro ma objętości dwadzieścia litrów i to będzie dosyć ciężkie, więc mogę sobie wsypać pół wiadra albo pół worka sobie wsypać. Hops, no jeszcze w miarę, w miarę mogę działać z tym. Dobra, mieliśmy teorię, teraz połączymy to z praktyką. Jak idziemy z tym nawozem, generalnie dobrze byłoby mieć to na jakimś pasie, ale to jest zbyt mała powierzchnia, żeby coś kombinować, już wysieję to bez problemu. To, to, wiesz, dla mnie to nie problem, wiesz, pa. <laughs> Także, żeby nie było tylko teorii, muszę sobie oczywiście tu poprawić rękawiczki, bo jak będzie trochę zwisać na palcach, to nie będę miał takiego czucia. Bierzemy sobie tej życiodajnej granulki tutaj w dłoń trochę i musi być, tak jak mówiłem, ruch szeroko. Nie dajemy wszystko w jedno miejsce, bo w jedno miejsce to damy za grubo i nam przepali rośliny. Musimy iść i to musi być taki ruch jak z talerza z rozsiewacza do nawozów. I teraz, jeśli nie możemy sobie z tym poradzić, bo mamy jakiś problem, to rada ode mnie. Jeśli sypiemy blisko, to będziemy mieć zawsze większy problem z tym, żeby wysiać równomiernie, niż z tym, jak siejemy dalej. Więc jeśli nie chcecie popełnić błędu, to na start możecie siać troszeczkę dalej i to wyjdzie bardziej równomierne wysianie tego nawozu. Ważna jest również taka równomierność chodu, to znaczy, że przy jednym kroku nabieramy nawóz, przy drugim sypiemy, przy jednym nabieramy, przy drugim sypiemy. Taka automatyka pozwoli na równe wysianie bez takich pasków pozbawionych nawozu. Jedziemy! Dobra, rozsypany nawóz już mamy. Teraz tylko traktor podpalać, maszynę, przemieszać to i podpinamy formownicę. Ogarniamy sobie taśmę do formownicy, folię zakładamy i będziemy próbować na gotowo formować później zagon. A w następnym odcinku później będziemy jeszcze sadzić bataty.